Hej! Wczoraj poznaliśmy moce żywiołu zakazanej piątki i jest naprawdę dobrze, a nawet bardzo dobrze. Zanim przejdę do filmu, proszę was, abyście zostawili łapkę w górę, a już zapraszam do oglądania. Moce trzech zakazanych już znaliśmy i są to moc brutalności Nokta, moc roju Drixa oraz moc pecha Zarkta. I o tych mocach robiłem już oddzielne odcinki, dlatego dzisiaj skupimy się na dwóch pozostałych, o których dowiedzieliśmy się dopiero wczoraj, a są to moc strachu Rox i moc rozkładu Kur. I tak, mówię moc rozkładu Kur zamiast moc rozkładu Kyra, bo okazało się, że Kur jest kobietą. Wydaje mi się to mega dziwne, ale do tego sobie jeszcze wrócimy, a na razie powiedzmy sobie o Rox, do której moc strachu uważam świetnie pasuje. Ale zastanawiam się, jak taka moc mogłaby działać, bo ninja raczej za często strachu nie odczuwają i jestem ciekaw, jak to zostanie przedstawione. Sam za bardzo nie mam pomysłu, jak to mogłoby działać, ale dostałem komentarz od Xprismusa, w którym mówi on, że moc strachu może działać podobnie jak jad jadozębów, wywołując halucynacje. Tyle że w przypadku jadozębów było to zrobione tak bardziej komediowo, a tutaj, gdyby ktoś doznał halucynacji wskutek mocy strachu, to widziałby swoje najgorsze lęki, co oprócz bycia świetną mocą jest również bardzo ciekawe, ponieważ dowiedzielibyśmy się, czego najbardziej boją się ninja. Teraz czas, by powiedzieć sobie o mocy Kur i naprawdę ciężko będzie mi się przyzwyczaić do tego, że Kur jest kobietą, gdyż ona po prostu na kobietę nie wygląda. No ale z drugiej strony jest ona mumią, więc tak naprawdę nie wiadomo, co kryje się pod bandażami. Powiedzmy sobie jednak o jej mocy, ponieważ okazuje się, że te przecieki o mocy piasku są fałszywe. A ja w to uwierzyłem i byłem tego tak pewien, że nawet nagrałem o tym film, więc sorki, że was wprowadziłem w błąd. Okazuje się, że mocą Kur jest rozkład. I ta moc naprawdę również bardzo do niej pasuje, bo jest umarłą, a umarli, jak wiadomo, się rozkładają. Ale tutaj działanie tej mocy jest jeszcze ciekawszą kwestią, gdyż w serialu skierowanym do dzieci raczej nie będziemy mieć scen, w których ninja gniją pod wpływem mocy rozkładu. Ale ja to widzę tak, że ta moc głównie będzie działać na rośliny i że po prostu będzie on roztaczał wokół siebie taką aurę śmierci, że wszystkie rośliny będą gnić i tak dalej, a ludzie by byli na tą moc mniej podatni i byliby przez nią jedynie osłabieni. Ale też trzeba wprowadzić jakiś balans, by ta moc nie była totalnie do kitu. Więc podsumowując, nowe moce są naprawdę świetne i idealnie pasują do zakazanej piątki, ale ciężko tak naprawdę na dobrą sprawę stwierdzić, jak one będą działać, co jest tylko kolejnym dowodem wielkiej pomysłowości Kevina Berka i Doka Wyatta, ponieważ na pewno nie wprowadzaliby tych mocy, nie wymyśliwszy dla nich wcześniej ciekawego zastosowania. A wy co sądzicie o mocach zakazanej piątki? Podobają się wam, czy uważacie je za zbyt kombinowane? Możecie podzielić się swoją opinią w komentarzu, a ja już się z wami żegnam. Hej!